Po raz pierwszy w tym roku zdecydowałam się wziąć udział w akcji dotyczącej polskiej gęsi. Zastanawiałam się dość długo nad tym, a właściwie nie wiem, 2 lata, tak, chyba już akcja trwa, dlatego że trochę miałam taki problem z gęsiną, a właściwie z małymi gąskami. Dlatego że jak byłam mała, to moja babcia miała gęsi i ja strasznie chciałam wiązać im kokardki. Bardziej utożsamiałam to jako cudowne zwierzątko, którym się bawiłam, niż mięso. Ale czas się zmienia, akcja ciekawa, mięso wspaniałe, szczególnie z tych młodych gęsi. Dlatego razem z szefem kuchni artystycznej, ze Zbyszkiem Paluchem, zdecydowaliśmy, że będziemy w tym roku podawać gęsinę. Moja przygoda kulinarna zaczęła się od kuchni wegetariańskiej, więc ja miałam w ogóle problem z mięsem, przez długi czas nie jadłam mięsa. I pierwsza moje jakby takie zetknięcie z tym powrotem do jedzenia mięsa to właśnie była gęś. I to była gęś bardzo twarda i nie bardzo pierś gęsi. I nie bardzo rozumiałam, co to za mięso, czym się różni od innego drobiu, tak? Okazało się, że rzeczywiście, jeżeli chodzi o gęś, ta gęś musi być odpowiednio zrobiona. Nie tak jak kaczka, prawda, że uda się zrobić tę kaczkę na krwisto. Gęś musi być robiona troszeczkę inaczej. Także ta historia była niezbyt przyjemna. Przez długi okres czasu zrezygnowałam w ogóle z przygotowywania gęsiny. Myślę, że tak jak wszyscy, tak, zapomnieliśmy o tym, że jest taki drób. Poza tym jeszcze trzeba pamiętać o tym, że ja cały czas myślałam o tych gąskach przez pryzmat moich kokardek, które im wiązałam, więc dodatkowo była ta trudność z tak zwanym oswojeniem gęsi. Ale w tym roku spróbowaliśmy, już robiliśmy łódka gęsi. Zbyszek przygotował takie wspaniałe confit z gęsi, więc no myślę, że to będzie hit jednego tygodnia listopadowego w kuchni artystycznej.